Zobaczcie, jaką grotę znalazłem. No, przerażająco, chociaż przepięknie. Ale naprawdę przerażająco. Ja nie będę podchodził pod sam gzyms, ale zobaczcie to. No po prostu ogień. Tu jest bardzo, bardzo wysoko. Dzień dobry, moi drodzy. Kolejny piękny, słoneczny dzień. Nawet nie wiecie, jak to jest ważne, kiedy rano się wstaje i to słońce tak rozgrzewa. Noc dosyć chłodna, około 10 stopni, ale w środku około 20 cały czas pilnujemy, żeby było. Kiedy śpimy czasem 19. Tutaj nasi współtowarzysze parkingowi, można powiedzieć. Uff, jeszcze mi para leci. Nie wiem, czy widać. Chyba tak. Bardzo przyjemnie się tu spało. Cisza, spokój, nic dodać, nic ująć. Ruszam z samego rana na razie autem, bo znaleźliśmy 12 km stąd stację paliw, ale nie wiem dlaczego napisane jest w internecie, że jest otwarte tylko do 12 godziny. Więc jadę sprawdzić, czy w ogóle mają gaz, no i czy uda się go zatankować, no i czy faktycznie do tej 12. Nie wiem, że mają tutaj te siesty, ale potem już nie ma po tej 12, że jest to otwarte, bo większość tutaj stacji jest taka też jak w Belgii, że podjeżdżacie, przybijacie kartą, jaką kwotę chcecie tam zabezpieczyć i tankujecie. I tak wygląda tankowanie. W Belgii tak samo dotyczyło to gazu. Pierwszy raz się z tym spotkaliśmy, bo zawsze dotyczyło to tylko paliwa, gaz trzeba było zatankować i zapłacić. Normalnie, jak to nazwijmy, przykazano. A tutaj też może jest tak, że gaz trzeba tankować osobno, w sensie płacić i może dlatego do 12:30, ale pracują tylko od 9 do 12, 3 godziny. Nie wiem, ale się dowiem. Więc ruszajmy. Przed siebie. No dobrze, moi drodzy, jesteśmy na stacji. Fajne jest to, że jeśli nawet nie znacie języka, to tutaj możecie sobie wybrać polski.
W każdym bądź razie był kiedyś polski. Patrzcie, a to dziw, a jest. Polski był, dobra. I wszystko macie po polsku. I teraz sobie wybieramy tankowanie. My mamy numer GPL 8. Wybieramy kartę. Przykładamy ją tylko, czekajcie. Ja ją tylko przyłożę. Chyba chcą fizyczną kartę. Dobra, to zaraz się do Was włączę. Udało się bez problemu. Tutaj mają końcówkę włoską, więc nic nie trzeba dokręcać. No ale cena zdecydowanie wyższa. W Belgii 71, 0,71, no podobna cena w Holandii, a tutaj już taka cena bardziej, powiedziałbym, niemiecka. No ale Francuzi, Niemcy, bogate kraje to mają drogi gaz. A w sumie nie powinni, bo Holendrzy też bogaci, a mają tańszy. Ale też oznaczać to będzie, że ta stacja ma gaz cały czas, więc nie wiem, czemu jest pokazane 12:30. Wczoraj spokojnie też mogłem podjechać. No nieważne. Najważniejsze, że jest w końcu stacja i jest w końcu gaz. I można jeździć taniej niż na paliwie. A ceny 95 1,67 to jest taka tańsza stacja, bo to jesteśmy na stacji Leclerca, tak jakbyśmy byli w Polsce na stacji Auchan. Diesel 1,739, tak? Dobrze widzę? Dobrze widzę. To jest diesel? Tak. Czyli diesel troszeczkę droższy. I tutaj jeszcze mamy coś 1,611. To jest diesel ten zwykły. 1,7 to jest ten super. A my już full? 34 litry. Udało się. Możemy wracać na śniadanie. Po porannym, pysznym śniadanku na dworze, w słoneczku. Zresztą zdjęcia z tego widzicie pewnie na Instagramie i tam Was odsyłam. instagram.com/hitplanetapl. Tam zdjęcia czasem chyba, albo częściej na bieżąco. Jeśli chcecie wiedzieć, co się u nas dzieje, tam zapraszamy. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, pamiętajcie o łapce w górze i o komentarzach, to naprawdę nam pomaga. Jeśli będzie nas więcej i zarazimy więcej osób tym, żeby robić w życiu to, co się kocha, niekoniecznie podróżowanie, to myślę, że warto. A teraz zobaczcie chwilę ujęć z tego, jak jeszcze rano poszliśmy sobie na spacer, był targ w mieście, byliśmy na tej pysznej kawce i jeszcze trochę zobaczyliśmy innym spojrzeniem, można powiedzieć, to miasto, tym bardziej porannym, ale bardzo przyjemnie, bardzo miło. A teraz już jesteśmy na serwisie. I tutaj pokażę Wam go dlatego, że można tutaj zaparkować, ale tutaj jest akurat parking tylko dla kamperów. Tutaj jest kemping. No i tutaj musielibyśmy zapłacić 36 euro. Tu byśmy musieli zapłacić, nie wiem, czy policzyliby nam za dwa auta, ale jeśli nie, no to 14, a jeśli za dwa, no to 28, więc wtedy lepiej jechać tu. Ale my w ogóle z tego zrezygnujemy, bo do parkingu nie jest daleko, więc skorzystaliśmy z serwisu, tylko pokazuję Wam tak, oczywiście toaleta i szara woda bezpłatnie, ale gdybyście chcieli Zatankować wodę, to musicie mieć najlepiej taką końcówkę i myślę, że warto sobie taką zakupić. Ja takiej nie mam, ale zrobiliśmy to tak, że włożyliśmy tą jedną część i drugą po prostu ten nasz niebieski wąż i się udało. I jeszcze druga rzecz, z którą pierwszy raz się spotykamy, tutaj jak widzicie nie ma miejsca na żetony. Żeby wykupić sobie możliwość tankowania wody, trzeba podejść do takiego biletomatu, nazwijmy to. No i w takim biletomacie właśnie możecie wykupić. Tutaj usługa kosztuje 4 euro, w tej cenie macie 10 minut wody. Drogo, no ale lepiej tak niż wcale. Teoretycznie mogliśmy pojechać na darmową wodę, ale ona była na autostradzie. Nie dosyć, że musielibyśmy nadrobić prawie 60 km, to jeszcze <laughs> zapłacić za autostradę, więc w ogóle z ekonomicznego punktu nie miało to sensu. Jest też jeszcze darmowy serwis, 30, nie, nie darmowy, za 2 euro, 30 km stąd. No więc i tak, i czy siak, te 4 euro to najlepsza cena w Étretat, bo tutaj się właśnie znajdujemy, to tutaj są te, można powiedzieć, najsłynniejsze białe klify, do których niedługo będziemy zmierzać. A nie, będziemy je zwiedzać, ale teraz będziemy do nich zmierzać. Ale zanim to, musimy udać się na parking i tam zostawić nasz zestaw. 2,5 kilometra później jesteśmy na pseudoparkingu, ale na Park Fortnite ma dosyć dobre oceny i przed chwilą nawet przejeżdżał tutaj policjant na rowerze i w ogóle mnie nie zaczepił, więc myślę, że jest ok. Tutaj zwraca się bardzo też uwagę, <clears throat> i ja też zwrócę na to uwagę w komentarzach, żeby nie zostawiać tutaj śmieci, bo jeśli tutaj będziemy śmiecić, to oczywiście to miejsce zabiorą. A już było mówione, że gdzieś tam po tamtym lesie są zostawiane chusteczki mokre, <clears throat> no więc nie mogę tego też do końca zrozumieć. Przeważnie to właśnie przecież panie wykorzystują te chusteczki, no i tym bardziej dziwne jest, że są tam po prostu zostawiane. Niepotrzebna rzecz, weźmy ze sobą, wyrzućmy do kosza i będzie pięknie i ładnie. Dwa kampery jeszcze stoją, my stanęliśmy tutaj. Autem teraz jedziemy właśnie do miejscowości. Wąska droga, ale myślę, że spokojnie teraz każdy przejedzie. My tak się tutaj zrównaliśmy razem z kamperami. Tam gdzieś w oddali jeszcze jeden kamperek, jakaś osobówka. Nie trzeba płacić, można korzystać. Jedziemy. Okazuje się, moi drodzy, że bezpłatny parking, który był tutaj przy cmentarzu, przy kościele, już nie istnieje. W sumie istnieje, ale nie da się do niego dojechać. Próbowaliśmy z każdej strony i z każdej droga jest zamknięta. Tam jest taki zapis, że zamknięta dla niemieszkańców. Dokładnie tak to można przetłumaczyć. Dlatego zaparkowaliśmy w ścisłym centrum. No tutaj parking trochę kosztuje. Płatny jest od 9 do 19. My za nasze 3,5 godziny, bo tyle mamy do 19, zapłaciliśmy 10,5 euro. Sporo. Z drugiej strony więcej wydalibyśmy na parking, więc i tak woleliśmy zapłacić, mamy bliżej, no i od razu możemy zwiedzać. Jakże piękne, wysokie klify. Zresztą rzućcie okiem od razu tu.
Od razu tam. No i co? Przejdźmy się i w jedną, i w drugą stronę. No jakby tutaj jeszcze dołożyć słońce, to widzielibyście przepiękny kolor wody. Tak na kamerze niestety się nie da go chwycić. Jest chwila wspinaczki jak w górach, ale warto, naprawdę warto. No tutaj już przejście nad wodą, można powiedzieć oficjalnie. Zobaczcie, jaki duży spad. Wszędzie informacje, żeby nie schodzić z drogi. Ale teraz zobaczcie to. Ale to pięknie wygląda. No cudo. Naprawdę cudo. I tutaj. No piknie. Po prostu piknie. No muszę to dodać od siebie, że dawno nie widziałem tak pięknych widoków na plaży. A tutaj, zobaczcie zresztą, można tutaj stanąć. Tutaj już spadł naprawdę bardzo, bardzo w dół. Gdyby spaść, to chyba śmierć na miejscu. Chyba że głębokość jakoś by dała radę. No ale widoki obłędne. Naprawdę obłędne. Po wyjściu słońca przyjemnie, jeszcze cieplej. No i kolor wody zdecydowanie piękniejszy. Tutaj kolejne klify, piękny biały kolor. Tutaj też no, imponująco to wygląda. Naprawdę piękne są te plaże i od samego początku ta Normandia była naszym celem, bo czułem, że tutaj może być coś ładnego do zobaczenia i też pokazania. Dlatego ten rejon zdecydowanie Wam polecamy, jeśli jeszcze tutaj nie byliście i zastanawiacie się, czy warto. Warto, można znaleźć darmowe parkingi, można znaleźć płatne parkingi. Jak dotąd nie ma problemów, czy to z wodą, czy to z serwisem, więc jest cudownie. I co jeszcze mogę dodać? Przygotujcie się tutaj na naprawdę długie spacery, bo klifami można iść i co nowe wejście to mówicie, nie, no chodźmy jeszcze kawałek, bo jest pięknie i tak można bez końca.
Teraz zmierzamy na ostatni klif, jaki sobie na dzisiaj zaplanowaliśmy. Jeśli chodzi o stronę lewą, patrząc na kanał La Manche od Étretat, dobrze. No a później będziemy wracać i pójdziemy pod kościół. Jeśli chodzi o samą tą miejscowość, to były tutaj dosyć duże walki, jeśli chodzi o pierwszą wojnę światową, ale głównie też tutaj była baza medyczna Brytyjczyków i Belgów. W drugiej wojnie światowej dosyć szybko niestety zdobyte przez Germanów, bo w 1940, no i później do momentu odbicia tak naprawdę okupowane przez Niemców, później oddane Francuzom. Z ciekawostek mogę dodać, że właśnie jeśli chodzi o te klify, to sam Monet przyjeżdżał właśnie tutaj, żeby się inspirować. To rzućcie sobie jeszcze oko na to, czego nie widzieliście. Tutaj bardzo dużo ludzi, nie wiem czy widzicie na plaży. My tam prawdopodobnie przyjdziemy sobie jutro z naszego parkingu, może nawet uda się tutaj dojść, bo tak właśnie patrzymy, że jest taka szansa. To też będzie informacja dla Was, że jeśli będziecie właśnie na tym parkingu, na którym my, tym bezpłatnym, to nie trzeba wjeżdżać do miasta, tylko właśnie tym parkingiem iść wzdłuż do klifów, no i potem przejść sobie do miasta jakieś tam powiedzmy 2 kilometry, ale jutro to dla Was sprawdzimy, nie martwcie się, będziecie mądrzejsi. My jesteśmy tutaj pierwszy raz, więc jeszcze wszystkiego nie znamy. I też dowiemy się, jak właśnie zejść na dół, bo na razie takiej ścieżki jeszcze nigdzie nie znaleźliśmy. A teraz chodźcie na skraj tego klifu jako zwieńczenie naszej lewej podróży. Zobaczcie, jaką grotę znalazłem. No, przerażająco, chociaż przepięknie, ale naprawdę przerażająco. Ja nie będę podchodził pod sam gzyms, ale zobaczcie to. No po prostu ogień. Tu jest bardzo, bardzo wysoko. Jeszcze, moi drodzy, cofnęliśmy się do jednej groty, którą ominęliśmy z tego względu, że było tutaj po prostu całe mnóstwo młodych ludzi. Jakaś szkoła miała wycieczkę, rysowali coś, może inspirowali się Monetem. <laughs> A my teraz takim właśnie mostkiem przejdziemy sobie. Tutaj bardzo duży spad, tutaj jeszcze większy spad. No i wchodzimy. Czy tutaj coś ładnego nas spotka? Pewnie kiedyś było więcej tego przejścia, a dzisiaj tylko niestety dotąd. No szkoda. Nic specjalnego, ale zawsze coś. Jak widzicie, moi drodzy, w tle słońce pomału, pomału ma się ku zachodowi, ale my jeszcze się nie poddajemy. Przed nami ostatni dzisiaj szczyt. Tutaj też piękny klif z mniejszą, nazwijmy to, dziurą. Więc zapraszamy do wspinaczki.
Warto, moi drodzy, trochę się zmęczyć. Piękne widoczki. Tutaj sobie zobaczcie, jak teraz wygląda ta resztka klifu. Tam chłopaki pływają i nurkują. No a tutaj rzut oka na drugą stronę, na której zresztą już byliśmy. No i jeszcze miasto pięknie w tle się układa. No i kościół. I jakiś monument. To prawdopodobnie będzie pamiątka po którejś z wojen. No dobrze, moi drodzy, tak myślę, że tym pięknym widokiem można pomału kończyć dzisiejsze nasze spotkanie. Co mogę podsumować na szybko? No warto przyjechać do Normandii i to zobaczyć, chociaż podobne rzeczy my widzieliśmy chociażby we Włoszech i gdzie jeszcze widzieliśmy?
Portugalii.
I w Portugalii, no właśnie. Więc jest trochę tych takich klifów spiczastych, ale te tutaj we Francji, w Normandii naprawdę są piękne. Więc z tymi pięknymi widokami Was zostawiam. My widzimy się jutro, kiedy pójdziemy sobie na tamtą plażę, o której Wam mówiłem. Powiem Wam, czy z naszego parkingu da się bardzo fajnie i bezpłatnie dojść właśnie tutaj. Jeśli będzie jeszcze ładny zachód, to teraz zobaczycie timelapsa, a później napisy końcowe. W międzyczasie kliknijcie subskrypcję, żeby nie ominęły Was kolejne przygody.